Dzień dobry. Dziś kolejny webinar, jak również opowiem Wam fajną historię o mentalności słonia. O co w niej chodzi? To już za niedługo. Także ciśniemy i jedziemy.
<clears throat> Zakupki zrobione przed dzisiejszym webinarem, to znaczy one nie są na webinar, no ale wiecie, do jedzonka. Za chwilę zacznę już robić konkretne rzeczy związane z webinarem, czyli przygotowania stricte do webinaru. Wiele rzeczy już zostało zrobionych, o czym pokazywałem właśnie sobie i innym osobom na story. Natomiast jeszcze są takie konkretne rzeczy, które będą dostępne bezpośrednio na webinarze, które muszę przygotować, także za chwilę się za to zabieram. Muszę się troszeczkę streścić, bo do webinaru zostały raz, dwa, trzy, 4,5 godziny tylko. Tylko albo aż. Webinar mega, mega udany. Także kolejne nasze spotkanie live w pokoju webinarowym odbyło się bardzo, bardzo intensywnie i z pożytkiem dla nas wszystkich, dla osób, które uczestniczyły, no i dla nas. Także jestem z siebie dumny i z Justyny. Jesteśmy po spotkaniu. Dzisiejsza konferencja, webinar Marketing i Zdrowie. 7 lipiec 2012 roku. 17:53 rozpoczęcie. 27 osób brało w niej udział. Ponad godzinę czasu, no dziś powiedzmy godzina 15:20. Także mega, mega spotkanie, mega wydarzenie, udane jak zawsze. Także ja jestem bardzo zadowolony. No i zapraszam Ciebie na moje kolejne spotkania, jeżeli będziesz oczywiście gotów spotkać się ze mną na żywo, czy to właśnie na webinarach, czy to na live'ach, czy to na konsultacjach jakichś takich 1 na 1, czy grupowych. I jeszcze taka myśl na koniec a propos mentalności słonia. O co w niej chodzi? Ja opisałem to w moim poście na Facebooku, możesz sobie go znaleźć z 13 lipca. Nie wiem, kiedy odtwarzasz ten film, natomiast post jest na Facebooku z 13 lipca 2020 roku. I o co chodzi? Małe słonie już w momencie, kiedy zostają jakby w cudzysłowie zaprzęgnięte do pracy, czy to w cyrkach, czy to w jakichś innych pracach, w których no, jest potrzebna tusza, mają założone takie obroże na nogi i te obroże są przykuwane do betonu, żeby one nie mogły się ruszać. No i wiecie, słoniątka wiją się, wyrywają, próbują wydostać się po prostu z tego czegoś, co po prostu je blokuje nogi, powoduje, że one się stają no, niewolnikami. To je też boli. No i wiecie, ta pętla się zaciska na nogach, one się szarpią, szarpią, ale nic im to nie daje. I w pewnym momencie, po długim czasie walki właśnie z tą obrożą, uprzężą, jakkolwiek to nazwać, one po prostu spasują. Po prostu stwierdzają, że nie mają szans i nie dają radę. No i te właśnie słonie przez lata, przez lata mają te obroże, uprzęże na tych nogach założone, jak są już starsze, jak te osoby, które wychowują te słonie do pracy niewolniczej, widzą, że one już nic po prostu ze sobą nie robią, nie wyrywają się, nie uciekają, to te uprzęże wbijają sobie po prostu, znaczy tym słoniom, nie wiem, do piasku, do ziemi, tak żeby słonie czuły, że jest jakaś presja, jakieś napięcie między nogą, między ziemią, że one się nie wyrwą. Jak czują, że jest napięta lina czy napięty łańcuch, to one nic nie robią. I tak przez lata. No i tutaj mi chodziło bardzo o porównanie właśnie między mentalnością słonia a mentalnością człowieka, że człowiek przez lata, przez ogromne lata nauczył się pewnych schematów, pewnych nawyków, które weszły do jego życia i zaczął je powielać, realizować, realizować, żyć nimi. I w momencie, kiedy zobaczył, że może coś innego zrobić, ktoś mu podpowiedział, a weź tak nie rób, bo to cię doprowadziło do tego czy do tego, to sprawiło, że jesteś po prostu na dnie, zostaw to, spróbuj inaczej. To on ma właśnie w głowie taką mentalność tego słonia, że się nie da zrobić, że to, co on robił, to jest jedyne możliwe rozwiązanie, jedyny sposób na to, żeby żyć, żeby się rozwijać, żeby po prostu istnieć. I z tą mentalnością słonia człowiek po prostu przez całe życie żyje, w cudzysłowie, czyli wegetuje, umiera, nic nie robi, bo nie wierzy, że można wykonać jakąś inną rzecz, nie może po prostu skorzystać z jakiegoś innego rozwiązania, które jest dobre, prawdziwe, które da mu rozwiązanie i rozwój. I o to mi właśnie wchodziło i o to chodzi po prostu w tej mentalności słonia, że my tą mentalność słonia mamy w sobie. Kwestia zmiany nawyków, połączeń neuronowych, o których też mówię w innych moich vlogach, także zajrzyj, jeżeli jesteś zainteresowany. No i skorzystaj, bo ta mentalność słonia, no, przydarza się każdemu. Ja też miałem taką mentalność. Dzięki za spotkanie. Ciśniemy na maksa, ruszamy dupę i widzimy się w kolejnym nagraniu. Cześć!